Jak wygląda zabezpieczenie terenu, jazda policyjnym radiowozem, szkolenie psów do zadań specjalnych czy chociażby strój policjanta, czyli pracę funkcjonariuszy na co dzień sprawdzali uczniowie ze Szkoły Podstawowej numer osiem w Wejherowie. A to za sprawą wizyty w budynku Komendy Powiatowej Policji.
Przejechaliśmy się aut, autem policyjnym, oglądaliśmy motor policyjny, oglądaliśmy więzienia i stroje policjantów.
I byliśmy w świetlicy, gdzie pani nam pokazywała uzbrojenie, na przykład jak na meczach są policjanci.
Oglądaliśmy to właśnie więzienie, świetlicę i oglądaliśmy takie różne pojazdy policyjne.
Oglądaliśmy psy, yy, oglądaliśmy motor, yy, więzienia i świetlice.
O swoich zadaniach opowiedział dzieciom dyżurny wejherowskiej komendy. Dzieci pracę policjantów znały dotychczas z opowieści lub filmów, to też nie kryły zadowolenia ze spotkania i nie ukrywały, że praca ta jest bardzo absorbująca.
To jest bardzo interesująca praca, gdzie ciągle coś się dzieje.
Cały czas może się coś stać, no i policjant, policjantowi też może się coś stać.
To jest e, taka fajna praca, w której e, się nie siedzi, tylko tak ciągle się czymś zajmuje.
A jak zdaniem dzieci powinien wyglądać policjant?
Odważny, dzielny i wysportowany.
Dodatkową atrakcją była prezentacja policyjnego motocykla marki Honda. Każde dziecko mogło usiąść na policyjnym motorze i choć przez chwilę poczuć się jak policjant.